Sygnał robi się mocniejszy.
Potrzymaj to. Brak reakcji na dwimeryt.
Sygnał robi się mocniejszy. Muszę być już blisko. O, ciepło, gorąco. A, konne wiedźmiństwo nigdy się nie przyjęło.
O, więc to jest ciepło, gorąco.
Konne wiedźmiństwo nigdy się nie przyjęło.
Spójrz w ogień. A teraz tu. Zachowanie ziemi.
A, więc to jesteś. Zakłócenie dobiega stąd. Co jest w tych skrzyniach?
Bomby dwimerytowe. Lambert robił.
Nic dziwnego, że megaskop nie działa. Dobra, trzeba je zabrać.
Już ja to zrobię, bo ty jak zawsze nie odłożysz na miejsce. Tylko miej oko na umę.
Tak jest, wujku Vesemirze. Jak tam? Vesemir nie męczy cię za bardzo? Tak myślałem.
No, już, załatwione. Możesz iść. A teraz sprawdźmy odruchy warunkowe. Patrz, jakie ładne.
Dzięki, już działa. Co to było?
Bomby dwimerytowe. Lambert zostawił je przy łóżkach.
Mhm. Zapewne się nie domyślał, że to zakłóci pracę megaskopu.
Wiesz, on się nie zna na megaskopach, więc...
Proszę cię, Lambert jest wredny, ale nie głupi.
No ale mniejsza z tym. Gotowy do rozmowy?
A mam w niej brać udział? Myślałem, że członkinie loży nie dopuszczają byle kogo do swych tajemnic.
Potraktuj to jako dowód zaufania. No dobrze, zacznijmy. I błagam, zachowuj się.
Przed chwilą powiedziałaś, że mi ufasz.
Nie łap mnie za słówka.
Kedmil, Yennefer Vengerberg, Gwynblade?
Cześć, Ida.
Geralt!
Nie szkodzi, Yennefer. Przywykłam do ludzkich obyczajów. Po co mnie wezwałaś?
Mam do czynienia z pewną klątwą. Została rzucona w dialekcie starszej mowy, którego nie znam.
Rozumiem, jak brzmią słowa zaklęcia?
Wafeil Elaine, Kedmil Folii, Gledywdorn Eptenate, Bundro Itne i Jahus.
Słyszałaś już te słowa wcześniej, prawda?
Tak, w legendach, tych bez szczęśliwego zakończenia.
Potrafisz pomóc mi z tą klątwą?
Do pewnego stopnia. Pomóc może tylko inkantacja Agnes z Glanville połączona z odwrotnym trójkątem Eldara, ale nie gwarantuję, że to wystarczy.
Dziękuję, Severn. Wafeil.
Nasza rozmowa jeszcze się nie skończyła.
O co chodzi?
Nadchodzi czas białego zimna i białego światła.
A świat umrze wśród mrozu. Znam przepowiednie Itliny.
Znasz, nie wątpię, ale czy rozumiesz? Starsza krew może rozpocząć czas końca, ale może go też odsunąć. Pamiętaj o tym, Gwynblade, bo od ciebie zależy, czy ziarno wybuchnie płomieniem.
Ciekawa rozmowa. To co teraz?
Przeprosisz za to, że zachowałeś się jak burak, mimo moich próśb.
Przepraszam. Po prostu miałem wrażenie, że Ida traktuje mnie z wyższością.
Więc postanowiłeś jej udowodnić, że ma ku temu solidne podstawy. Brawo. No ale dość o tym. Załatw, co tam miałeś do załatwienia z chłopakami i będziemy mogli zaczynać.
Puls niski. Co tam? Warzysz jakieś eliksiry?
Nie. Bimber z obierek.
Rozumiem, że na mój przyjazd.
Raczej na mój wyjazd. Nie słyszałeś? Pani czarodziejka zażyczyła sobie, żebym napełnił filakterium mocą kręgu żywiołu. Ponoć to niezbędne do odczynienia klątwy z tej waszej pokraki.
Wiesz, że tak jak się wyraziłeś, pokraka, to może być Ciri?
Słyszałem.
To może wykaż trochę empatii.
Nazywam rzeczy po imieniu, taki już jest.
Dobra, mniejsza z tym. Nie chce mi się z tobą kłócić.
Racja, nie ma czasu do stracenia. Pokraka czeka.
Lambert.
O, przepraszam. Potencjalna Cirilla.
Nie wyglądasz na zachwyconego.
Bo nie jestem. Dobrze wiesz, że wycieczka do kręgu nie będzie miła. Z różnych względów.
Pójdę z tobą.
No, ze słynnym białym wilkiem u boku na pewno będzie raźniej. To jak, gotowy?
Zaczekaj chwilę. Załatwię coś i ruszamy.
Jak wolisz.